Kiedy w czasie randki pytamy osobę o byłych partnerów, to przy jakiej liczbie pojawia się czerwona flaga? Zapytaliśmy dziś o to mieszkańców Warszawy. Jak umawiacie się na randki i pytacie o byłych partnerów, to jaka liczba byłych partnerów to czerwona flaga?
W sumie to nie wiem, no ale no tak pięciu to już sporo całkiem, nie?
Powyżej 3?
Poznajecie osobę i zadajecie jej pytanie, ilu miała partnerów przed wami. To jaka liczba to czerwona flaga?
Nie zadaję takiego pytania, ale myślę, że powyżej 5. Zależy pewnie też od wieku.
Ja powiem tak, nie pytałem. Na szczęście moja dziewczyna nikogo jeszcze nie miała, więc no.
Na szczęście.
Na szczęście. Ja jestem jej pierwszym, ona jest moim pierwszym.
Ale wydaje mi się, że wszystko zależy od osoby i ja osobiście też nie zwracam zbytnio uwagi na przeszłość. Bardziej się liczy to, jaką jest osobą aktualnie, a to, co się dzieje wcześniej w życiu człowieka, gdzieś tam warunkuje to, jaki jest aktualnie, nie? I to jest dla mnie ważniejsze.
Dobra, a ty?
Nie ma takiej liczby. W zależności zależałoby od mentalu i podejścia, ale czy jest jakaś liczba? No bym się zaczął zastanawiać, o co chodzi, jakby było, nie wiem, 20, 30, wiesz, ale taka już taka crazy liczba, przynajmniej dla mnie crazy, ale kilku na pewno nie, spoko.
Też nie miałem takiej sytuacji, raczej, że aż tak dużo, natomiast znowu zależy to od osoby po prostu, czy to wynikało po prostu z jakichś tam, powiedzmy, licealnych historii takich, czy ktoś po prostu faktycznie jest lekko duchem i lubi, powiedzmy, nowe doświadczenia. No też wydaje mi się, że tak no 5 to już, no w naszym wieku to tak.
No, zależy też, jak długie były te związki w zasadzie, no ale wydaje mi się, że tak jak koleżanka, no 3-4, może nie za dużo, no właśnie wszystko zależy, no bo jeżeli to było coś chwilowego, no to może jeszcze przejdzie, no ale jeżeli nie, no to też powyżej 4 na pewno.
Nie wiem, nie pytam, raczej nie chcę wiedzieć.
Dopóki jest zdrowa, nie ma żadnych chorób wenerycznych, to jest okej.
Też tak uważasz?
Też tak uważam.
My jesteśmy z kierunku medycznego, to <laughs> trzeba się badać, to jest najważniejsze.
Nie mam takiej liczby, która by była jakąś definitywną przeszkodą.
Ja bym raczej patrzyła, jak długo trwały te związki, bo jak ktoś miał przede mną piątkę partnerów i każdy wytrzymywał miesiąc, to znaczy, że coś tam musi być złego.